Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, abym w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniem jakichś konkretnych kryptowalut, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli platformy Skyrocket. Platformy, która przygotowała dla Was specjalną promocję, dzięki której możecie uzyskać roczny, warty $600 dostęp do platformy Skyrocket za darmo, bądź otrzymać do 20% zwrotów kosztów transakcyjnych. Jedyne co należy zrobić, to tak naprawdę założyć konto na Binance albo na OKEx-ie z linku znajdującego się na stronie Skyrocket Trade. Te linki, jak zresztą wszystkie szczegóły dotyczące samej promocji, oczywiście w zakładce cennik. My bez zbędnego gadania przejdźmy oczywiście sobie do konkretów i standardowo jak zwykle rozpoczynamy to nasze dzisiejsze spotkanie od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina. Jeżeli chodzi o Bitcoina, to już w środę tak naprawdę wskazywałem tutaj i we wtorek zresztą też, że rynek może podbić delikatnie tę tendencję wzrostową i powrócić w okolice 42 200, 42 300 dolarów. Wskazywałem wówczas też, że jest to poziom, który bardzo precyzyjnie pokrywa się z mierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego z tego wcześniejszego ruchu spadkowego, co poniekąd miało determinować pojawienie się w tym miejscu jakiejś większej reakcji podażowej. I jak widać, wczoraj taka reakcja podażowa się pojawiła. Mimo że z początkiem sesji obserwowaliśmy oczywiście bardzo ładny wzrost, to finalnie Bitcoin osunął się wczoraj o prawie 880 dolarów, w efekcie czego powstała nam prospadkowa świeca pin bar. Jest to świeca, która z czysto technicznego punktu widzenia sygnalizuje potencjalne odrzucenie technicznego oporu. W tym przypadku oczywiście opór to jest bariera 42 200-300 dolarów. Jeżeli tylko pułap ten faktycznie zostanie odrzucony i Bitcoin na przestrzeni kolejnych dni powróci na ścieżkę spadków, w mojej ocenie należy przygotować się na możliwość jego zejścia w okolice mniej więcej 37 czy delikatnie poniżej 37 tysięcy dolarów albo nawet poniżej 35 tysięcy dolarów, bo to tam znajdują się dwa najbliżej położone techniczne poziomy wsparcia, na które ja w przypadku Bitcoina zwracałbym tutaj szczególną uwagę. Tak więc póki co sytuacja techniczna, ta krótkoterminowa, ona nie wygląda wcale zbyt optymistycznie, wręcz przeciwnie, jesteśmy w stanie dostrzec tutaj pole do spadków. Podobne pole jesteśmy w stanie dostrzec zresztą także na notowaniach wielu innych projektów, chociażby na notowaniach Ethereum, którego kurs już od jakiegoś czasu, bo dokładnie od 11 kwietnia, utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Jest to klasyczna konsolidacja, której dolne ograniczenie wyznacza nam techniczne wsparcie delikatnie poniżej 3000 dolarów. Opór to z kolei 3150 dolarów i podobnie jak w przypadku Bitcoina, tak i tutaj opór pokrywa nam się zmierzeniem 38,2% korekty Fibonacciego. I tak jak na Bitcoinie, tak i tutaj wczoraj, właściwie tu już przedwczoraj, pojawiły się pierwsze reakcje podażowe. Na co warto zwrócić uwagę? Oczywiście mówiłem o tym już ostatnio kilkukrotnie. Konsolidacje są formacjami korekcyjnymi, co oznacza, że rynek statystycznie częściej wybija z tego typu układu w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Więc jeżeli w tym przypadku mieliśmy ruch spadkowy, to oczywiście też przynajmniej statystyka przemawia za potencjalnym wybiciem dołem z tego układu, czyli zejściem poniżej 3000 dolarów, a to z kolei mogłoby napędzać dalszy spadek w kierunku linii tendencji wzrostowej, czyli poniżej czy w okolice 2800 dolarów, bo to właśnie gdzieś w rejonie 2800 dolarów, czy delikatnie poniżej ta linia aktualnie przebiega. Więc póki co w mojej ocenie, tak jak na Bitcoinie dostrzegam potencjał spadkowy, tak na Ethereum także. Trzeba tylko pamiętać o jednej bardzo, bardzo ważnej rzeczy, że nie istnieje żadna reguła, żadna zasada, która w jakikolwiek sposób określałaby, kiedy rynek powinien wybić z konsolidacji. Czyli teoretycznie możemy wybić już dzisiaj nawet i spadać w okolicy 2800 dolarów, ale też nie można wykluczyć scenariusza, w którym Ethereum najpierw powróci w okolice 3150, później spadnie, znowu wzrośnie, spadnie i dopiero gdzieś później wybijemy, więc to nie jest określone, natomiast co do zasady statystyka przemawia na korzyść kontynuacji ruchu spadkowego. Oczywiście do kolejnego wsparcia nie mamy jakoś ponadprzeciętnie daleko, ale mimo wszystko póki co wydaje się, że ten scenariusz spadkowy będzie tutaj w najbliższym czasie realizowany. Przechodząc dalej, zerknijmy sobie na to, co dzieje się na notowaniach Ethereum Classic. To jest projekt, którego kurs zaliczył w ostatnim czasie spadki. Te spadki obserwujemy tak naprawdę już od drugiej połowy czy od końcówki marca bieżącego roku i zapoczątkowane zostały w okolicy technicznego oporu gdzieś w rejonie 51-52 dolarów. Finalnie wyprzedaż doprowadziła do retestu wcześniej pokonanej strefy oporu. Oczywiście tu był poziom testowany jako wsparcie, tu był testowany jako wsparcie, tu jako opór i teraz znowu jest testowany jako wsparcie. Chodzi oczywiście o pułap nieco powyżej 34 dolarów. U mnie są to 34 dolary i 25 centów, ale oczywiście jest to tylko jakiś punkt orientacyjny. Nie wyznaczam tego co do centa. Zawsze musicie brać pod uwagę, że trochę rynek może albo delikatnie naruszyć taki poziom, albo do niego delikatnie nie dojść. Zawsze to są jakieś takie strefy orientacyjne. To, co jest ciekawe w przypadku Ethereum Classic, to jest dynamika dwóch ostatnich ruchów, która przynajmniej w tej obecnej konfiguracji mogłaby przemawiać na korzyść potencjalnego odbicia od obecnie testowanego wsparcia, to z kolei mogłoby napędzać dalsze wzrosty. Dlaczego tak?
Przede wszystkim dlatego, że wcześniejsze wzrosty, które obserwowaliśmy w drugiej połowie marca, były bardzo dynamiczne. Z kolei spadki, które obserwujemy od końca marca, są o wiele, wiele spokojniejsze, trwają dłużej, a ich zasięg jest mniejszy. Strukturalnie więc można odnieść wrażenie, że to był ruch impulsywny, a to jest ruch korekcyjny. W związku z czym rynek dotarł do jednego z najważniejszych poziomów wsparcia tak naprawdę, bo to jest strefa, która była testowana wielokrotnie i od góry, i od dołu, teraz znowu jest testowana od góry, więc naprawdę bardzo fajny pułap. I teoretycznie odbicie od tego wsparcia mogłoby napędzać nam wzrosty ponownie w okolice 51 dolarów albo dalej do kolejnych oporów w rejonie 61, czy dalej nawet w rejonie 75-76 dolarów, więc te potencjalne zasięgi byłyby naprawdę całkiem, całkiem spore. Jedyny tak naprawdę aspekt wskazujący za pewnym takim negatywnym scenariuszem, czyli realizacją scenariusza zakładającego, że to wsparcie, które teraz testujemy, może zostać pokonane i Ethereum Classic może kontynuować spadki, to jest korelacja szerokiego rynku kryptowalut. Skoro Bitcoin odbija się od oporu, Ethereum poniekąd też odbija się od oporu i grozi wybiciem dołem z konsolidacji. Niektóre inne projekty także wykazują pewne tendencje spadkowe. To może dojść do sytuacji, że na spadku szerokiego rynku kryptowalut ucierpi także Ethereum Classic, więc mimo iż w oderwaniu od wszystkiego, gdybyśmy spojrzeli tylko i wyłącznie na ten rynek, na ten wykres, no to można by odnieść wrażenie, że kurczę, coraz bliżej jesteśmy odbicia. To jest pewne ryzyko, że to wsparcie może zostać pokonane, a to z kolei napędzałoby nam dalszy spadek w kierunku chociażby 28 dolarów, gdzie przebiega linia tendencji wzrostowej. Warto też zwrócić uwagę, że mimo iż rynek oscyluje w okolicy tego wsparcia już piąty dzień, to jak dotąd nie pojawiła się tu żadna taka ponadprzeciętna reakcja popytowa, która wskazywałaby na jego odbicie. Mieliśmy oczywiście bardzo ładny pin bar, który utworzył się 18 kwietnia, ale późniejsza zwyżka trwała raptem 2 dni i znowu 20-21 mieliśmy spadek. W związku z czym póki co testujemy bardzo fajne wsparcie. Jeżeli chodzi o lokalizację, strefa jest naprawdę istotna. Natomiast brak tu jeszcze jakiejś takiej konkretnej reakcji popytowej wskazującej na odbicie się od tej strefy i dopiero taka większa reakcja popytowa w postaci konkretnego pinbara, w postaci formacji objęcia hossy na przykład, gdyby dzisiaj taka powstała, mogłoby to napędzać nam jakikolwiek większy wzrost. Na ten moment podszedłbym do tego dość neutralnie, bo widzę przesłanki optymistyczne wynikające z analizy tego wykresu i przesłanki pesymistyczne wynikające z analizy szerokiego rynku kryptowalut. Myślę, że tej korelacji nie można na rynku kryptowalut lekceważyć, bo ona jest naprawdę bardzo, bardzo silna. Przechodząc dalej, zerknijmy na notowania Internet Computer. W tym przypadku oczywiście rynek od dłuższego czasu w trendzie powiedzmy spadkowym, choć te spadki przeplatane są układami horyzontalnymi. Tu był spadek, konsolidacja, dość długa, znowu spadek, pewne odbicie, spadek, znowu mamy ruch boczny. Tutaj konsolidację obserwujemy już od 22 stycznia. Górne ograniczenie wyznacza nam opór w okolicy 24 dolarów, dolne ograniczenie to z kolei wsparcie w rejonie 15 dolarów. To, na co w tym przypadku teraz zwróciłbym uwagę, to to, że po ostatnich spadkach, które obserwowaliśmy między 4 a 11 kwietnia, rynek ustabilizował się. Nie mamy odbicia wzrostowego, tak jak miało to miejsce tutaj, tak jak miało to miejsce tutaj, tak jak miało to miejsce tutaj, tylko mamy taki ruch boczny. Właściwie rynek utrzymuje się na względnie stabilnym poziomie, w związku z czym można odnieść wrażenie, że wewnątrz tej szerokiej konsolidacji doszło do powstania mniejszej konsolidacji. Co ciekawe, jedna i druga przemawia na korzyść potencjalnego wybicia dołem, bo szeroka konsolidacja jest formą korekty po wcześniejszych spadkach, więc rynek też statystycznie ma większe szanse na wybicie z niej dołem. Wąska konsolidacja również jest formą korekty po wcześniejszych spadkach, więc tu też statystyka przemawia na korzyść potencjalnego wyjścia dołem, co z kolei mogłoby otwierać drzwi do dalszej wyprzedaży, dla której niestety nie będziemy już w stanie określić potencjalnego zasięgu, bo aktualnie notowania Internet Computer znajdują się na najniższych poziomach w historii, więc zejście poniżej tych 15 dolarów sprawi, że nie będziemy w stanie wyznaczyć już niższych technicznych stref, w związku z czym nie będzie jak za bardzo określić, czy potencjał spadkowy mamy do 14 dolarów, czy może do 10, a może do 8, a może do 5. Będzie trzeba po prostu obserwować szeroki rynek i to jest tak naprawdę ta korelacja szerokiego rynku jest pewnym plusem i minusem w kontekście rynku kryptowalut, dlatego że jak patrzymy sobie na Ethereum Classic, które teoretycznie, gdyby je oderwać od szerokiego rynku, wykazywałoby pewien potencjał do wzrostu. W tym przypadku korelacja i potencjalny spadek szerokiego rynku są tak naprawdę czymś działającym na niekorzyść, są zmorą Ethereum Classic. Tak w przypadku Internet Computer, gdyby te spadki były kontynuowane, w tym przypadku może okazać się to zbawienne, dlatego że jeżeli mamy taki projekt jak ten, który osuwa się do najniższego poziomu w historii, nie jesteśmy w stanie wyznaczyć z czysto technicznego punktu widzenia żadnych wsparć, do których rynek może dotrzeć, mamy możliwość obserwacji szerokiego rynku i w momencie, kiedy ten szeroki rynek, czyli Bitcoin, Ethereum, te czołowe projekty tak naprawdę, Solana, Cardano i tak dalej, one zaczną odbijać, dotrą do jakichś technicznych poziomów wsparcia i zaczną odbijać. I wówczas na notowaniach Internet Computer także pojawi się jakaś reakcja popytowa, to być może będzie to ten punkt zwrotny. Gdybyśmy nie mieli takiej korelacji na szerokim rynku, tego punktu zwrotnego tu nie bylibyśmy w stanie za bardzo tak naprawdę zdiagnozować. Przez tą korelację będziemy w stanie to z jakimś prawdopodobieństwem zrobić, ale konieczna jest obserwacja szerokiego rynku, a nie tylko i wyłącznie pojedynczego projektu. Więc tu też myślę, że to jest bardzo istotne. Jeżeli ktoś traduje na rynku krypto, to nie może ograniczyć się do analizy tylko i wyłącznie jednego, w sensie może, no bo nikt mu nie zabroni, ale ja bym nie sugerował, żeby ograniczać się do analizy tylko i wyłącznie jednego projektu. Przechodząc dalej, weźmy na tapet sobie Uniswap, w tym przypadku także tendencja horyzontalna, był oczywiście spadek, konsolidacja, spadek, znowu mamy konsolidację. Górne ograniczenie wyznacza nam w tym przypadku opór w okolicy 12 dolarów 50 centów, dolne ograniczenie to z kolei wsparcie w okolicy 8 dolarów. Tu mamy spadek zapoczątkowany od odrzucenia górnego ograniczenia tego układu. Na przestrzeni ostatnich dni pewna stabilizacja, natomiast w mojej ocenie Notowania Uniswap są na dobrej drodze do tego, aby w okolicy tych 8 dolarów powrócić. Jeżeli jednak wybilibyśmy z tej formacji dołem, no to trzeba by przygotować się na możliwość dalszych spadków. Oczywiście te spadki nie muszą być, przynajmniej w pierwszej kolejności, bardzo duże, bo kolejne wsparcie mamy relatywnie blisko. Znajduje się ono bowiem w okolicy tutaj 7 dolarów, więc mamy zaledwie 1 dolar różnicy pomiędzy 8 a 7. Natomiast gdyby rynek spadł poniżej 7 dolarów, no to wtedy zrobi już się bardzo, bardzo niebezpiecznie, bo ja kolejne wsparcie wyznaczyłbym gdzieś dopiero w okolicy 4 dolarów 50 centów. Oczywiście jest to poziom, który był testowany już w listopadzie i grudniu 2020 roku jako opór, a później w styczniu 2021 jako wsparcie, więc strefa też bardzo ciekawa. I patrząc na notowania Uniswap, właśnie takie pułapy brałbym pod uwagę, czyli odpowiednio wsparcie w wysokości 8 dolarów, dalej 7 i dalej mniej więcej 4,5 i póki co myślę, że trzeba być przygotowanym na możliwość spadków. Nie mówię, że rynek musi osunąć się do tych 4,5 dolara, ale do 8 wydaje mi się, że jest to bardzo, bardzo prawdopodobne, że powrócimy. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania MKR, a więc Maker. Nie jestem pewien, ale zaryzykuję stwierdzenie, że analizujemy ten projekt po raz pierwszy albo po raz piąty maksymalnie. Rzadko go analizowaliśmy, jeżeli już. Ja nie pamiętam kiedy ostatnio, natomiast technicznie powiem tak, nie jest to projekt bardzo prosty do przeanalizowania, w sensie jeżeli ktoś dopiero zaczyna swoją przygodę z analizą techniczną, patrzy na wykresy od wczoraj, to mógłby mieć pewne trudności z określeniem jakichś kluczowych poziomów, natomiast nie jest to niemożliwe do zrobienia. Ja tutaj dostrzegam tak naprawdę formację trójkąta prostokątnego rozszerzającego się. Nie lubię tego typu formacji, ale w tym przypadku zarówno dolne, jak i górne ograniczenie było regularnie testowane. Dolne ograniczenie to oczywiście horyzontalny poziom wsparcia w wysokości 1650 dolarów. Poziom, który był testowany tak naprawdę jako opór już w pierwszej połowie stycznia ubiegłego roku, później doczekał się jakichś testów jako wsparcie, szczególnie tutaj od stycznia tego roku, druga połowa stycznia, druga połowa lutego, połowa marca, no i teraz oczywiście druga połowa kwietnia, po raz kolejny ta strefa jest testowana. Górne ograniczenie, bo tu mówimy o tym trójkącie, to jest ten układ. Górne ograniczenie tworzy nam linię tendencji wzrostowej. To jest linia, która u mnie rysowana jest od dołków z drugiej połowy marca ubiegłego roku, później była testowana oczywiście w maju, była testowana w czerwcu ubiegłego roku, była testowana we wrześniu, była testowana w październiku, była testowana w grudniu i na przełomie grudzień-styczeń tego roku, a później została pokonana i mamy jeden test jako opór, drugi test jako opór, trzeci test jako opór. Więc jak sobie przybliżymy, bardzo ładna linia tendencji, testowana z jednej, testowana z drugiej strony. W ostatnim czasie tylko były trzy testy, horyzontalne wsparcie też bardzo ładne. Pomiędzy gdzieś tego trójkąta wyznaczyłbym też lokalny poziom, który tu był testowany jako wsparcie, tu jako opór w wysokości 1950, 1970 dolarów. U mnie to jest 1975, ale wiadomo, to nie jest co do dolara określone, kilka dolarów w górę, kilka dolarów w dół, zasięg jak najbardziej realny.
I teraz czym są formacje trójkątów? Bo przed chwilą mówiłem, konsolidacje to są formacje korekcyjne. Trójkąty? Nie. Trójkąty nie są formacjami korekcyjnymi, są formacjami technicznie neutralnymi, co oznacza, że mimo że pojawiają się na rynku naprawdę bardzo często, może formacje trójkątów rozszerzających nie, albo pojawiają się rzadziej, albo wiele osób po prostu nie chce ich wyznaczać, bo handel w oparciu o tego typu układy zazwyczaj jest mało skuteczny, więc jego statystyki działają tu na niekorzyść i niewiele osób podejmuje w ogóle ryzyko handlu w oparciu o formację trójkątów rozszerzających się, natomiast w tym przypadku myślę, że wyznaczenie tego układu jest jak najbardziej trafne. I teraz, biorąc pod uwagę, że trójkąty są formacjami technicznie neutralnymi, rynek ma mniej więcej takie same prawdopodobieństwo, że wybije z tego układu dołem, co górą. I tak naprawdę dopiero ten moment wybicia określa, czy dany układ był formacją wzrostową, czy spadkową. Tak więc na ten moment możemy oczekiwać, że rynek będzie wewnątrz tego układu się poruszał. W związku z czym możemy oczekiwać jeszcze delikatnego zejścia, na przykład w okolicy 1650 dolarów, a później rynek może na przykład powrócić w okolicy górnego ograniczenia, czyli w rejon tej linii tendencji wzrostowej. Później znowu spadki, wzrosty i tak dalej, i tak dalej, aż wybijemy. Gdybyśmy wybili dołem, to niestety, ale kolejne wsparcie na notowaniach Maker wyznaczałbym dopiero gdzieś w okolicy 1100 dolarów, więc ta przestrzeń między jednym a drugim wsparciem nie jest wcale mała, bo to jest między 1650 a 1100 dolarów, także zasięg tak naprawdę całkiem, całkiem spory, ale niestety pomiędzy nie dostrzegam żadnego innego istotnego poziomu wsparcia, na które warto było zwracać uwagę. Gdyby z kolei wybicie nastąpiło górą, no to wtedy potencjalne zasięgi dla wzrostów byłyby bardziej ograniczone, bo kolejny opór horyzontalnie wyznaczyłbym gdzieś w okolicy 2750 dolarów, tak jak teraz jest wyznaczony mój kursor. Tu była strefa testowana jako wsparcie, tu jako opór, tu jako wsparcie, tu jako opór i tu zresztą też, więc bardzo, bardzo fajny układ. Ewentualnie dalej następny opór to jest 3300 dolarów, więc to są te strefy, na które zwracałbym uwagę. Natomiast tak jak mówię, trzeba poczekać najpierw do wybicia kierunkowego z trójkątu. Ja bym tutaj raczej przyszłości nie przewidywał. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania EOS-a. Jeżeli chodzi o EOS-a, to oczywiście układ horyzontalny, dość szeroki, obserwowany już od początku, niemal od początku roku, od 5 stycznia. Mamy opór w okolicy 3 dolarów. Jest to oczywiście bariera, która była w przeszłości testowana kilkukrotnie jako wsparcie, po pokonaniu była testowana jako opór, tu znowu była testowana jako opór i mimo tego, że na przestrzeni ostatnich dni rynek nie dotarł dokładnie do tego oporu, trochę nam zabrakło, bo szczyty z przedwczoraj mamy gdzieś w okolicy poziomu, czy dokładnie high 2,88, niespełna 2,89, także zabrakło nam tutaj nieco ponad 11 centów. No to widzimy, że wczoraj pojawiła się bardzo wyraźna reakcja podażowa, spadek o prawie 26 centów, co odpowiada zasięgowi przekraczającemu 9% i to jest wyraźna reakcja podażowa, która może sygnalizować potencjał do spadków, który w tym przypadku mógłby doprowadzić do zejścia notowania EOSa w okolice dolara 90 centów. Oczywiście jedno wsparcie lokalne moglibyśmy sobie wyznaczyć jeszcze pomiędzy gdzieś w okolicy 2 dolarów i powiedzmy 15 centów. Natomiast dla mnie 1,90 też jest realnym zasięgiem, jeżeli chodzi o potencjał spadkowy. Przechodząc dalej, rzućmy sobie tutaj na tapet notowania Chiliz CHZ, projekt, którego kurs bardzo ładnie zyskiwał tak naprawdę już od drugiej połowy lutego i te wzrosty trwały aż do końca marca, kiedy rynek z poziomu tak naprawdę ilu? 14, nieco ponad 14 centów sięgnął do poziomu powyżej 33 centów, docierając w ten sposób w okolice bardzo ciekawego technicznego poziomu oporu i to tutaj właśnie 30 marca pojawiła się formacja prospadkowa, formacja pin bar sygnalizująca potencjalne odbicie i oczywiście na przestrzeni kolejnych dni obserwowaliśmy spadki. Te spadki sprawiły, że notowania EOSa osunęły się poniżej wcześniej pokonanego oporu. Teraz tu już było wsparcie, teraz po raz kolejny jest to opór w wysokości mniej więcej 24,5 centa, czyli 0,2450 na wykresie. Pułap, który oczywiście był testowany tutaj jako wsparcie, tu był testowany jako opór, tu znowu jest testowany jako opór. To, na co warto też zwrócić uwagę w przypadku Chiliz, to jest to, że rynek utrzymuje się w trendzie horyzontalnym. Mieliśmy jakieś spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, spadki. I teraz, biorąc pod uwagę, że wcześniejszy ruch był spadkowy, to statystyka przynajmniej przemawia na korzyść potencjalnego zejścia czy wybicia z tej formacji dołem, a gdyby tak się stało, to oczywiście należałoby przygotować się na możliwość kontynuacji ruchu spadkowego na notowaniach Chiliz nawet w kierunku 16 centów, czyli ta przestrzeń dla potencjalnych spadków jednak bądź co bądź jest tu całkiem spora, tylko musielibyśmy wybić z tej formacji dołem, a wydaje się, że jeżeli szeroki rynek kryptowalut zacząłby spadać, no to to nie jest niemożliwe, nawet jest, powiedziałbym, że całkiem realne do zmaterializowania na przestrzeni najbliższych, nawet jeżeli nie godzin, to myślę, że dni. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie na notowania RIF. W tym przypadku po odbiciu od poziomu 1,3 centa rynek osunął się poniżej technicznego pułapu w wysokości jednego czy o kłak powyżej 1 centa. Poziom, który był tu oczywiście testowany jako opór, tu znowu jest testowany jako opór. Jak przybliżymy sobie sytuację, to widzimy, że już przedwczoraj pojawiła się pierwsza reakcja podażowa w postaci prospadkowej świecy pin bar, bardzo ładny układ. Wczoraj mieliśmy spadek tak naprawdę o ponad 5%. Mimo tego, że dziś obserwujemy wzrost, to w mojej ocenie dalej jest szansa na to, że notowania RIF powrócą w okolice 0,8 centa mniej więcej, czy to będzie no mniej więcej 0,8 centa, czyli 0,0080. I teraz o poranku obserwujemy wzrosty. Trzeba tylko pamiętać o tym, że Nie powinno się interpretować świec jeszcze niedomkniętych, bo to, że teraz, kiedy ja to nagrywam, mamy wzrost, nie oznacza, że ta świeca tak się zamknie, bo tak naprawdę do końca sesji, do końca dnia pozostaje jeszcze kilkanaście godzin. Świeca z przedwczoraj, z 20 kwietnia, też w pewnym momencie była bardzo ładnie wzrostowa. Mimo to finalnie zakończyła się pod kreską. Podobnie było chociażby 2 kwietnia, podobnie było 31 marca, podobnie było 28 marca i tak dalej, i tak dalej. Więc nie możemy patrzeć na tą świecę dzisiaj o poranku, będziemy mogli na nią patrzeć dopiero po północy, kiedy ta świeca się domknie i będziemy widzieli jej finalny układ, bo może dojść do sytuacji, oczywiście może dojść do sytuacji, gdzie ona będzie potężnie wzrostowa, ale może też wydarzyć się sytuacja podobna jak przedwczoraj, gdzie teraz mamy wzrost, w drugiej połowie dnia pojawią się spadki, finalnie świeca dalej będzie prospadkowa, więc w mojej ocenie realny jest tutaj spadek w okolice tych dołków, czyli w okolice 0,8 centa. Przechodząc dalej, zerknijmy sobie na notowania kawy. W tym przypadku podszedłbym do rynku nieco bardziej optymistycznie i powiedziałbym, że tak jak Ethereum Classic wygląda dość optymistycznie, tak tu też pewne pole do wzrostów oczywiście dostrzegam. Niekoniecznie już dzisiaj, niekoniecznie już jutro, ale oczywiście dostrzegam. I teraz z czego to wynika? Wynika to z tego, że po ostatnich wzrostach, które obserwowaliśmy w drugiej połowie marca, notowania kawy utrzymują się w trendzie horyzontalnym. Dolne ograniczenie tego układu wyznacza nam oczywiście ostatnio pokonany opór, czyli teraz jest to wsparcie w wysokości 4 dolarów, górne ograniczenie opór 4,85. Przy czym dolne ograniczenie konsolidacji pokrywa nam się z mierzeniem 50% korekty Fibonacciego, co poniekąd determinowało te reakcje popytowe, które się tutaj pojawiały, ale też warto zwrócić uwagę, że skoro to jest konsolidacja i jest to forma korekty po wcześniejszych wzrostach, to rynek też statystycznie ma większe szanse, że wybije z tego układu górą, żeby wzrosty kontynuować. I gdyby tak się stało, to oczywiście kolejne opory, na które w mojej ocenie warto będzie zwracać uwagę, mamy dopiero odpowiednio w wysokości 5 dolarów 70 centów i dalej 6 dolarów 90 centów. No oczywiście jeszcze dalej 8,75 też możemy sobie wyznaczać. Natomiast tak jak już mówiłem, nie ma reguł określających, kiedy do wybicia powinno dojść. Z kolei wczoraj w okolicy górnego ograniczenia tego układu pojawiła się całkiem spora reakcja podażowa tworząca prospadkową formację pin bar, czyli teoretycznie mamy układ podobny jak tutaj, gdzie rynek też może od tego oporu się odbić i powrócić w okolice 4 dolarów. Później znowu wzrastać, spadać, wzrastać, spadać i tak dalej. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, dopóki utrzymujemy się powyżej 4 dolarów, to jest całkiem spore prawdopodobieństwo, że finalnie z tego układu, który tu obserwujemy, nie wiadomo kiedy, ale finalnie wybijemy górą, co z kolei napędzałoby dalsze wzrosty. Więc krótkoterminowa przyszłość jest dość niepewna i biorąc pod uwagę pewien pesymizm na szerokim rynku, trzeba liczyć się z możliwością powrotu notowań kawy w okolice 4 dolarów. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, sytuacja w perspektywie średnioterminowej wygląda całkiem optymistycznie. Tak jak w przypadku konsolidacji po spadkach mówiłem o ryzyku dalszych spadków, to mamy konsolidację po wzrostach, więc jest szansa na dalsze odbicie i dalszy wzrost. Przechodząc dalej, spójrzmy sobie jeszcze na notowania Tezosa. Tu sytuacja wygląda niczym odbicie lustrzane. Mieliśmy spadek i od czasu tego spadku obserwujemy trend boczny, trend horyzontalny. Były spadki, były wzrosty, były spadki, były wzrosty, spadki, wzrosty. I oczywiście, jeżeli jest to forma korekty po wcześniejszym ruchu spadkowym, to też statystycznie mamy większe szanse na zejście dołem, czyli wybicie poniżej 2 dolarów i 90 centów, a to z kolei mogłoby napędzać dalsze spadki. Pytanie, dokąd one mogłyby dotrzeć i żeby móc odpowiedzieć w ogóle na to pytanie, musimy przeskrolować sobie wykres aż do czerwca i lipca ubiegłego roku i właśnie na podstawie tamtejszych dołków wyznaczymy kolejne wsparcie, które jest w okolicy 2 dolarów i 10 centów, czyli ta przestrzeń nie byłaby wcale mała. W mojej ocenie jest to, jakby nie patrzeć, realne do osiągnięcia. Warto też zwrócić uwagę na układ. Cały czas mamy niższe wierzchołki, więc kontynuacja ruchu spadkowego na ten moment w mojej ocenie jest scenariuszem bazowym, bo trend jest spadkowy i nic na ten moment nie sygnalizuje zmiany tego trendu. On nie uległ żadnej zmianie, w związku z czym jest ryzyko, że ta tendencja może dalej być kontynuowana i dopiero ewentualnie jakieś mocne wzrosty mogłyby tą sytuację zmienić. I na koniec tego dzisiejszego spotkania spójrzmy sobie jeszcze na Filecoina, czyli FIL. W tym przypadku widzimy dość szeroką konsolidację, tak naprawdę obserwowaną już od drugiej połowy stycznia. Górne ograniczenie to jest opór w okolicy 27 dolarów, dolne ograniczenie to z kolei wsparcie gdzieś w okolicy 16 dolarów i 50 centów. Mieliśmy spadek, mieliśmy wzrost, mieliśmy spadek, wzrost, spadek, wzrost, spadek. Też wewnątrz tego układu możemy wyznaczyć bardziej lokalny poziom w okolicy 22,50. On był testowany dopiero od początku marca, tu jako opór, tu jako wsparcie, teraz znowu jako opór. W mojej ocenie jest ryzyko spadku notowań Filecoina właśnie w okolicy 16,50 minimum, w sensie dostrzegam bardzo duże ryzyko, że tu powrócimy. Natomiast też trzeba brać pod uwagę ryzyko, że możemy z tego układu wybić dołem. Natomiast gdybyśmy wybili dołem, no to już będzie problem, bo nie będziemy w stanie oszacować, dokąd ten rynek mógłby dotrzeć, bo on niżej nigdy nie był, więc tu będziemy mieli oczywiście spore trudności, natomiast krótkoterminowo skupiam się przede wszystkim na powrocie w okolicy 16,50, bo być może podobnie jak to miało miejsce chociażby w drugiej połowie stycznia, w drugiej połowie lutego czy w połowie marca, ponownie pojawi się tu jakaś większa reakcja popytowa. Na ten moment jej nie widzę, więc uwzględniam ryzyko tutaj kontynuacji ruchu spadkowego. Z mojej strony to było na tyle, jeżeli chodzi o projekty, które miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Tak więc jeżeli ten materiał był dla Was w jakikolwiek sposób pomocny, to śmiało zostawcie proszę łapkę w górę, to dla Was dosłownie jedno kliknięcie. No i nie zapomnijcie, aby w komentarzach pod tym materiałem dać nam znać, jakie projekty, jakie kryptowaluty chcielibyście, abym przeanalizował w przyszłym tygodniu. Ja przypominam, że w przyszłym tygodniu słyszymy się standardowo, a więc poniedziałek, środa i piątek punktualnie o godzinie 10.
Z tego miejsca życzę Wam oczywiście spokojnego, słonecznego, chciałoby się rzecz zyskownego weekendu i do usłyszenia już po weekendzie w poniedziałek punktualnie o godzinie 10. Trzymajcie się, cześć!